No, a teraz idziemy do żniwiarzy zobaczyć, <clears throat> jaka sytuacja. Jak widać na dworze jeszcze noc jest. I też mnie interesuje, odchody mnie interesują, jak te gołębie spędziły noc, czy one są w zdrowiu, czy czasami coś im nie domaga. Tak, te kuleczki, jak tam widać, wszystko jest, gdzieniegdzie, o, tutaj bardzo ładnie widać, gdzieniegdzie przyczepione piórko puchowe, ale to zawdzięczam głównie, o, tu są wzorcowe, ale to pióreczko puchowe, ale to zawdzięczam głównie dobrze zbilansowanej karmie. Zostało troszkę jęczmienia i to bardzo dobrze. I one nie dostaną już nic więcej, dopóki tego nie wydziobią. I ten jęczmień tą prawidłową konsystencję odchodów robi. Między innymi i utrzymuje wagę tych gołębi. Bo zasada jest taka, że gołąb najedzony jęczmienia nie będzie obdziobywać, a ten głodny, on obdziobie ten jęczmień. No, czyli to jest regulator dobrej wagi gołębi. A więc można powiedzieć, że te gołębie po nocy są w doskonałej kondycji, są zdrowe. Nie stosuję na ślepo żadnych kuracji. Nie. One mają same się bronić, same walczyć o przetrwanie. Jak widać, tu front gołębnika jest otwarty całodobowo, czyli one są odporne.